Zastanawiasz się, jak odczytać usunięte S M S-y z telefonu? W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak wyświetlić usunięte S M S-y z Twojego smartfona. A więc na początek przejdźmy do S M S-ów, które usunę, a później pokażę Ci, jak takie S M S-y, pomimo tego, że zostały usunięte z telefonu, odczytać i wyświetlić. Więc jestem w S M S-ach, załóżmy, że przejdę do S M S-ów od Anny i tutaj mam dwa S M S-y, więc teraz te S M S-y usuwamy, przytrzymuję je przez chwilę, klikam usuń, no i zaznaczam dwa S M S-y, następnie na dole klikam usuń wszystko, przenieść do kosza. S M S-y zostały przeniesione do kosza. Teraz jeszcze usuńmy te S M S-y z kosza, więc żeby to zrobić, klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Kolejno wybieram zakładkę kosz. No i tutaj klikam z prawej strony ikonę trzech kropek. Kolejno opróżnij. No i klikam na samym dole opróżnij kosz. S M S-y w tym momencie zostały usunięte z naszego telefonu. Teraz, aby takie S M S-y odczytać, należy wejść w ustawienia telefonu, klikając ikonę koła zębatego. Kolejno wybieramy zakładkę powiadomienia. Następnie wybieramy zakładkę o nazwie Ustawienia zaawansowane i szukamy zakładki Historia powiadomień. Jeżeli u Ciebie w Twoim telefonie nie ma w tym miejscu tej zakładki, to możesz ją znaleźć w inny sposób. W tym celu musisz się wrócić o jeden widok i musimy skorzystać z wyszukiwarki ustawień, więc klikamy na samej górze ikonę lupy i tutaj musimy wpisać właśnie nazwę zakładki, której szukamy. W naszym przypadku musimy wpisać historia powiadomień, no i mamy wynik wyszukiwań, więc teraz klikamy w zakładkę historia powiadomień, klikamy raz jeszcze, no i tutaj musimy teraz przejść poniżej, gdzie mamy belkę wiadomości. No i po prawej stronie tej belki mamy tutaj taką strzałkę, musimy rozwinąć. Tutaj, gdzie mamy wiadomości, dwa powiadomienia, klikamy. No jak widzicie, możemy właśnie w tym miejscu wyświetlić usunięte wiadomości, a w zasadzie usunięte S M S-y z naszego telefonu. Więc pomimo tego, że te S M S-y usunąłem z telefonu, to w tym miejscu, z tego poziomu można je po prostu, te S M S-y wyświetlić. Warto jeszcze wspomnieć o jednej kwestii, aby tutaj w tym miejscu wyświetlały się właśnie między innymi usunięte S M S-y, to musisz mieć włączoną historię powiadomień w telefonie, tak jak w moim przypadku, a za to odpowiada właśnie ten suwak na górze. Jeżeli klikniemy w ten suwak, to możemy oczywiście wyłączyć tą historię powiadomień, ale to się będzie wiązało również z wyczyszczeniem całej historii. Więc jeżeli chcesz mieć dostęp na przykład do usuniętych S M S-ów, to włącz sobie taką historię powiadomień. Dzięki temu zawsze możesz zajrzeć tutaj do tych ustawień i odczytać właśnie takie właśnie usunięte wcześniej S M S-y.
Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!